Hej, witajcie na kanale Zmienny jak Lego, a dzisiaj mam dla was coś starego, co ostatnio wpadło w moje ręce. Jest to książeczka Nexo Knights z figurką małego strażnika leśnego, jak ja to nazwę. Kupiłem sobie tę książkę, przepraszam, za dokładnie 16,99, więc trochę może przepłaciłem, tak mi się wydaje. Jednak bardzo lubię te małe stworki, a szczególnie ich główki, więc kupiłem i postanowiłem, że wam pokażę taki powrót do przeszłości. Tak, stopniowo będę pokazywał. Tu mamy oczywiście instrukcję, jakieś zabawy, gry, są jakieś rysunki różnych postaci z tego serialu, którego już nawet nie pamiętam. Jest tu też komiks, jak to standardowo w tych książeczkach nic się nie zmieniło. Tak tylko wam pokazuję, żebyście widzieli, bo tak naprawdę każdy, jeśli przyszliście, żeby coś zobaczyć, to przyszliście zobaczyć oto tą figurkę. Rozerwę już sobie to tak. Odłożę tą książeczkę, bo ona tu nie jest najważniejsza. I pokażę wam piękno tych małych robocików, które nie wiem, czy dużo osobom się podobają, ale mi na pewno. Jestem posiadaczem dokładnie jednej sztuki takiego robocika i naprawdę go bardzo lubię. Składam tak z pamięci, mam nadzieję, że nic tutaj źle nie zrobię. Tak. Zielony kolor. Dobra. Założę główkę i wam pokażę od razu. Jest ona dwustronnie nadrukowana, jak można zauważyć. Z tyłu mamy taką jakby w transie twarz, a z przodu taką głupkowatą. Układam. Wszystko jest bardzo elegancko. Ok. I broń, która nie jest jakoś bardzo zaawansowana. Figurka prezentuje się w ten sposób. Ma tutaj nadrukowanego takiego liska. Nie wiem, czy zdołam wam to pokazać dokładnie, ponieważ mam tu taki oddalony aparat, ale myślę, że widzicie chociaż trochę. Figurka takiego małego rozbójnika kosztowała mnie 17 zł, więc sporo. To tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć!